Cześć, witajcie kochani Pepkowicze i chcę wam pokazać coś nowego. I zaraz mamy taką bluzeczkę za dwadzieścia pięć złotych. Ona jest taką mm, domieszką właśnie lajkry, ale to jest taki sztuczny materiał, ale taki wiskoza. I ma takie ciekawe tutaj przy rękawku ściąganie. I to jest akurat rozmiar M K. I takie są rozmiary, bo ktoś mi prosił, żeby pokazywać też rozmiary. I teraz mamy taki podkoszulek ładny za dwadzieścia. I to są taka standardowa rozmiarówka jest. Oj, patrzcie, są torebeczki te, na przykład ta na przecenie za dziesięć złotych. A te mamy za trzydzieści. I kochani, zachęcam Was do polubienia mojego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, tu mamy z Freedom. Jestem ciekawa, jaka cena, bo pamiętam, że one były kiedyś przecenione, ale nie wiem, czy ten model. I zaraz zobaczymy. Tak, i są po dziesięć złotych te podkoszulki. I jest taka śliczna bluzeczka za trzydzieści. Taki rękaw siedem ósmych. I jest e, kolejna taka, którą Wam pokazywałam, taka ala jeansowa i taka w kwiatuszki. Ale tu zachęcam do obejrzenia moich poprzednich filmów, bo nie chcę się powtarzać. Ale one są wszystkie chyba po trzydzieści złotych. E, Są też takie e, spodnie. Pokazuję Wam nie wszystko, dlatego że tamte rzeczy są w poprzednich filmach. E, Za pięćdziesiąt złotych. I to jest bawełna, to są takie grubsze paski. Nawet ciekawe. Ciekawa jest ta kurtka, którą Wam już kiedyś pokazywałam za sześćdziesiąt złotych. Ona jest z nowości. Fajne ma właśnie tutaj wykończenia. I jest jeszcze czarna z elementami srebrnymi. O, i tak się prezentuje. Powiem Wam, fajnie ten materiał wygląda, bo on jest taki z połyskiem. Bardzo ładny jest i yy, sama nie wiem, która jest ładniejsza. Obydwie mi się podobają. Yy, ten sweterek mi się podoba też za trzydzieści złotych. Paski są zawsze modne. I to jest rozmiar X L. Akurat. I to jest taka rozmiarówka, yy, powiem Wam, zaniżona troszeczkę. O. Yy, ciekawy jest taki worek za trzydzieści. Taki malutki. No i mamy plecaki. Takie na, z łańcuszkiem. I zaraz zobaczymy, jaka cena. I one są za czterdzieści złotych i są, powiem Wam, fajne, bo one są lekkie. Nie są ciężkie. I jeszcze taki drugi za czterdzieści złotych, ten z gwiazdkami.
O. I tak to się prezentuje. I o, jaka ciekawa bluzka wam powiem. Jeżeli ktoś lubi paski i kwiatki, to takie są podkoszulki. Standardowy rozmiar. I zaraz cena. I cena to dwadzieścia pięć złotych. I mają taki ciekawy rękawek. W tamtej fioletowej był taki ściągany na sznureczki i tu tak samo jest. O, tak to się prezentuje. I tutaj jest taka ciekawa bluzeczka w promocji za piętnaście złotych. Tak fajnie wykończona. Paski. Ciekawe, czy ta jest też w promocji. Nie, a ta jest bawełniana piętnaście złotych i taka gruba, fajna bawełna. I to jest trzy L, ale to jest zaniżone, bo patrzcie, jaki to jest mały rozmiar. To nie jest standardowa trzy L ka. Jest teraz taki podkoszulek. Króluje róż, fiolet i niebieski. Teraz jest dużo niebieskich rzeczy. I zaraz zobaczymy cenę. I cena to dwadzieścia złotych. Taki bawełniany. Taka gruba bawełna, wam powiem. I jeszcze jestem ciekawa tego siwego. A siwy jest bardzo ciekawy, bo z takim drzewem, ale jest tak, widzicie, fajnie obszyty, tak dziwnie. O. I zaraz zobaczymy cenę. Bardzo ładny jest ten print tego drzewa. Takie, ma takie kamyczki. I cena dwadzieścia pięć złotych. I jest to też bawełna. I on jest fajny, bo patrzcie, na dole jest tak zrobiony, ale ten dół jest dłuższy niż ten przód. E, więc e, fajnie to wygląda. I standardowy rozmiar. To jest taki w moim stylu podkoszulek, powiem wam, do czarnych getrów fajnie. Czarnych rurek. Coś widzę różowego. I wam pokażę. O, też fajny, powiem wam, taki ważki. Jest trzy L rozmiar akurat. Taka jest rozmiarówka. Cena dwadzieścia złotych, to jest bawełna z takim napisem srebrnym i, i tak tu jest podszyty taki rękaw. Bardzo ciekawy też, powiem wam. Fajne są te podkoszulki. I jest taka ciekawa torba, shopper. I zaraz zobaczymy. pięćdziesiąt złotych. I na suwak. I fajna szoperka, taka klasyczna, powiem wam. I taki ma pasek z łańcuszkiem. Tak. I teraz obracam się. I mamy getry po piętnaście złotych, które ja kiedyś kupowałam za dziesięć złotych. Słuchajcie, jeżeli nie macie czasu, to dajcie serduszko, uśmiech, napiszcie coś w komentarzach.
Yy, może, słuchajcie, kochani, napiszcie, co sądzicie o inflacji, która jest bardzo wysoka. Yy, czy ją odczuwacie? Bo ja powiem, no jak sprawdzam ceny w sklepach, a pamiętam, jakie kiedyś były, no to jest różnica <laughs> kolosalna, powiem wam. I no, jest ciekawie. A kto jeździ samochodem, ten też pewnie odczuwa na benzynie. Dajcie znać, jak tam wasze odczucia i czy zauważyliście już, bo ja zauważyłam, no, że jest bardzo duża inflacja i bardzo duża podwyżka cen. A tu takie ciekawe skarpetki letnie za siedem złotych. O. I tak to się prezentuje. No i niezmiennie polecam wam te podkoszulki. E, powiem wam, że mam problem z kupieniem swojego rozmiaru czarnej, bo nigdy nie ma albo jest jedna. Ja bym chciała kupić więcej sobie już ich, bo ja bardzo je lubię. O. Tak. Tutaj mam jeszcze takie standardowe skarpetki. One są po dziewięć złotych pięć par. Mhm. I przejdę dalej. Bo jeszcze zobaczymy na butach, czy coś się pojawiło. I pojawiły się takie balerynki za dwadzieścia. Te w kropki są ciekawe. Jaka cena? Yy, promocji są. Ale nie wiem, jaka to jest cena. dwanaście złotych chyba. Ale fajne są, powiem wam. A te są za siedemnaście, te różowe. O, i tak to się prezentuje. A te tenisówki za trzydzieści pięć. O. No i te za dziesięć. I takie klasyczne balerinki po piętnaście. I kiedyś pamiętam, były w New Yorkerze. Kiedyś ja bardzo lubiłam podobne balerinki. Bardzo dobrze mi się chodziło. Tak na sezon, słuchajcie, wystarczyły. A fajnie się chodziło w takiej, tak po pracy też, wiecie, jak ktoś zmienia obuwie na przykład zimą, to się fajnie, ale, ale ogólnie mi się dobrze w nich chodziło. Takich zwykłych z materiału, różne kolory sobie pamiętam, kupowałam z New Yorkera i były super. A tu widzę fajne buty z myszką Miki i cena jest czterdzieści złotych. I tu myszka Miki. O, są duże rozmiary też i tu, o. I tak to się prezentuje. Więc tak, kochani, zachęcam do subskrypcji, lajkujcie, <laughs> subskrybujcie i do następnego. Cześć!